Uczestnicy Izerskiego Weekendu Biegowego mieli do wyboru aż 4 dystanse. Ultramaraton, Wielką Pętlę Izerską, czyli półmaraton, 10-kilometrową Małą Pętlę Izerską oraz tak zwaną piątkę. Malownicze trasy Gór Izerskich i Karkonoszy mogli pokonać także zawodnicy Nordic Walking. Starty odbyły się przed dworcem kolejowym w Szklarskiej Porębie Górnej. Chętnych w tym roku nie brakowało, choć obowiązywały limity.
Limity są dlatego, że jesteśmy w strefie Natura 2000, więc musimy przestrzegać tych wszystkich zasad. Zgłosiło się ponad 700 osób, wystartuje myślę, że 650.
Szklarska Poręba, jeżeli chodzi o trasy biegowe i w ogóle formy poruszania się, biegania, czy narciarskiego, czy rowerowego, czy na nogach, od lat jest chyba w czołówce europejskiej i będziemy podtrzymywali razem z organizatorami ten trend.
Fajny bieg ogólnie polecam, bardzo fajna trasa, dobrze się tutaj biegnie, bezpiecznie jest przede wszystkim. Dobra organizacja, tak?
Wszyscy chwalą. Dzisiaj rozmawiałam z taką panią, która mówi, że tutaj piąty raz przyjechała i mówi, że poleca, jak biegą biegi górskie, żeby właśnie tutaj wystartować pierwszy raz.
Od tego biegu zaczęła się moja fascynacja bieganiem w górach i tak zostało, dlatego tutaj wracam. Jeżeli ktoś myśli zacząć biegać w górach, to Szklarska Poręba i WPI jak najbardziej wskazana. Od tego można zacząć i już się nie przestanie.
Fajne okoliczności przyrody, dobre szlaki, fajne trasy do biegania, tak widokowo też jest fajnie, także polecam.
To jest w ogóle nasze jedno z naszych ulubionych miejsc.
Raj biegowy.
Raj biegowy i raj górski.
My tu trenujemy też często, co średnio co dwa miesiące.
Nasz drugi dom ze Szczecina, bywamy tutaj kilka razy w roku co najmniej.
Dokładnie to biegnę na stadionie i tak, to jest mój pierwszy raz.
Dlaczego zdecydowałaś się pobiec w tych zawodach?
Mama mi zaproponowała, bo właśnie tu biegnie.
Na wspomnianym stadionie przygotowano kilka atrakcji dla kibiców, ale najważniejszym miejscem była jak zawsze meta. W tym roku najszybszy w Wielkiej Pętli Izerskiej był Tomasz Kozłowicz.
Taka trasa daje lekko w kość, aczkolwiek do 10 km trzymaliśmy się we trójkę razem, więc no, biegło się bardzo komfortowo. Potem zaatakowałem na 10 kilometrze, byle dolecieć do 14 do górki i z powrotem w dół już puścić nogi i do końca walczyć.
Wśród pań równych sobie nie miała Karolina Dul.
Zaryzykowałam i od początku starałam się takim żwawym tempem <laughs> pobiec. Udało się je utrzymać. Jeśli chodzi o trasę, no, jeśli chodzi o bieg górski, to była łatwa trasa. <laughs> Jeden odcinek techniczny tak naprawdę. Fajny odcinek w lesie po single trackach, bardzo przyjemnie się biegło.
Organizatorzy Izerskiego Weekendu Biegowego zapraszają na zawody za rok, a Szklarska Poręba zaprasza sportowców na co dzień.